Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w Szumileśnym Domku. Przepraszam, że na golasa, ale jest tak kurczę gorąco, że nie daję rady inaczej. Dobrze, że chociaż majtałasy mam. Moi mili, koniec tynków glinianych wreszcie na ścianach. No jeszcze, widzicie, zawahałem się, bo jeszcze mnie tutaj ściana przy piecu, chyba piec czeka do tynkowania. Pewnie jeszcze nie jedna rzecz z gliną związana będzie tutaj robiona. Ale wreszcie skończyłem te wszystkie ściany i sufity, które chciałem otynkować. Narobiłem się mnóstwo, naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, jak już za przeproszeniem żygam tym tematem, bo dom jak na moje możliwości jest po prostu za duży. Tych tynków w domu w środku mam dużo więcej niż na zewnątrz. Tutaj same sufity to jest ponad 200 metrów. Do tego ściany podejrzewam, że sporo więcej. I dzisiaj chciałem się tak trochę poużalać na początek, ile to się musiałem narobić. No ale pokazać Wam też pewne efekty. I teraz ja już Wam pokażę po prostu tak jak jest, z jakąś muzyczką. Już się nie będę tłumaczył po prostu z tych rzeczy, które są źle, tylko Wam powiem przed. Nie zrzuciłem jeszcze takiego piasku, takiej warstwy tutaj, no luźnego piasku. To jest po prostu do zrzucenia jakąś szmatką, czy jakimś tam, no jakąś szczotką chociażby. Do tego ściany nie są idealnie równe. Ja się starałem je w miarę wyrównać, ale powiem Wam, że nie chciałem ich wyrównywać, dlatego że po pierwsze jest to bardzo trudne i każdy błąd widać, a druga sprawa, że spodobało mi się to, że one są takie lekko, lekko, wiecie, takie mają organiczne troszeczkę kształty. Drewna oczywiście, czy okna nie są umyte, to wszystko nie jest żaden problem przy glinie tak naprawdę, żeby tego umyć, żeby to umyć. Nakładanie tych wszystkich taśm, tych folii, to bym musiał robić to kilkukrotnie, do tego śmieci wygenerować, a i tak później muszę to umyć, bo drewno niestety jeszcze nie jest takie idealnie czyste. O, to akurat jest. Ale gdzie indziej jak mam opalone, to jeszcze mi trochę brudzi tym opalonym. Aha, bo to jest dobrze wyczyszczone i zaolejowane już. No tak, bo wiedziałem, że tutaj już będzie to na stałe, że już tego nie zdejmę i nic nie zrobię. Ale jeszcze zdarzają się brudne parapety i inne. Kiedyś jak skończymy dom, to Wam pokażę już tak rzeczywiście finalnie, jak ma to wyglądać. Mam nadzieję ładnie. A dzisiaj taki po prostu spacerek po domu, różne elementy domu Wam pokażę. Jakby coś Was interesowało, dajcie znać w komentarzach. Pokażę Wam taki wbudowany słoik w ścianę, jako taki luksfer. No takie tam pierdoły różne. Już zapraszam, już nie gadam, bo znowu się rozwinąłem. Idziemy na spacer. I tyle. Znikam.